Dzień dobry. Witam serdecznie, Dariusz Adamczyk. W krótkich żołnierskich słowach najpierw się przedstawię. Jestem doświadczonym marketingowcem, sprzedawcą, wdrożeniowcem. Działam w kanałach online, ale bardzo często w działaniach integruję też systemy czy ekosystemy, obszary offline i online. Koncentruję się na działaniach online'owych. Internet i kanały społecznościowe. Dlaczego tak? Dlatego, że jest to nieodzowne. Wszystko jest oczywiście przede wszystkim oparte na internecie. Nie ma przecież medium społecznościowego, tak naprawdę, które działa bez użycia internetu. Internet wspierany jest, crosspromowany przez kanały społecznościowe. Dwie firmy, które teraz trzymają w łapach internet na świecie, także w Polsce, to firma Google i, co dla niektórych jest zaskoczeniem, firma Facebook. Czyli dwie wiodące firmy w swoich obszarach. Google w zakresie sztucznej inteligencji, sieci neuronowych, pozyskiwania danych, pozycjonowania, największa wyszukiwarka na świecie. Facebook numer jeden w mediach społecznościowych, aczkolwiek czuję oddech na plecach, coraz bardziej czuję ten oddech na plecach serwisu TikTok, trochę YouTube'a. Jak działać efektywnie? Nie ma tutaj jednego sposobu. Pomysłów jest wiele. Na pewno warto te działania integrować. Czy warto działać w internecie, czy warto działać w mediach społecznościowych? Nie. Zadajmy sobie pytanie inne. Jak działać? Jakie kanały, jakie narzędzia, w jaki sposób, jaką strategię, jaki cel obrać? Nie martwcie się, pomożemy Wam w tym wszystkim. Naprawdę, na naszych szkoleniach dowiecie się w szczegółach, jak efektywnie wykorzystywać kanały online, jak działa algorytm Google'a, jakie są narzędzia, jakie są możliwości, do czego tak służy naprawdę strona Google Firma, jak się pozycjonować, jak wygląda rasowe, efektywne i praktyczne SEO, czyli pozycjonowanie organiczne. To nieprawda, że ono nie wymaga złotówki, bo czasem trzeba zapłacić osobom, które piszą teksty, osobom, które programują czy pozycjonują, ale rzeczywiście, jeżeli chodzi w porównaniu z działaniami płatnymi, czyli działaniami w wyszukiwarkach, są dużo, dużo mniej kosztowne. Możemy przyjąć, że kosztują rzeczywiście bardzo niewiele. Media społecznościowe. Doskonale wiemy, że nawet kiedy rozmawiamy przez to urządzenie typu smartfon, zwłaszcza w systemie Android, Apple powiedzmy, że jest pod tym kątem bardziej etyczny i bezpieczny, nasze rozmowy są nagrywane. Są nagrywane, są transponowane później w formie reklam. Powstają reklamy graficzne, reklamy tekstowo-graficzne. Tak działają sieci neuronowe. Tak działają sieci neuronowe, czy w bardzo podobny sposób, w zbliżony sposób w serwisie Facebook. Narzędzia internetowe, narzędzia cyfrowe, narzędzia digitalowe, używa się tych pojęć zastępczo, są niezwykle efektywnym sposobem do budowania marki osobistej, marki firmowej, zasięgu marki personalnej, marki firmowej, marki przedsiębiorstwa.
Sprzedaży, promocji, pozycjonowania. Kwestią istotną, kwestią kluczową w tym wszystkim jest, powtarzam, dobór narzędzi, odpowiednia strategia, dopasowanie odpowiedniej grupy docelowej, czyli to słynne magiczne targetowanie i określenie celu. Oczywiście na końcu jest realizacja. Realizacja, testy, eliminacja błędów. Jak robić efektywnie, jak działać z tym efektywnie, jak robić to efektywnie i praktycznie. Naprawdę, zapraszamy na szkolenia. Dowiecie się tego wszystkiego na naszych szkoleniach. Nie czekajcie. Im dłużej zwlekacie, tym szybciej biznes ucieka. A my pomożemy Wam w tym biznesie. Zapraszam serdecznie. Pozdrawiam.